Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie. Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie. Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie, kocham się w tobie. Kocham się w tobie. Niewinne kłamstwo moje grę, niewiara kryła twoją twarz. Docenić to, co traci się. Pamiętaj, że ten czas to ty i ja, jak trojg dwojga, dwojga ciał. Dwóch serc, już wiem, nasz wspólny cel. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie. Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie. Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę byś wiedział, że kocham się w tobie, kocham się w tobie. Kocham się w tobie. Teraz wiem, że każdy dzień bez ciebie jest przerwanym snem. Tak łatwo zranić, trudniej jest zrozumieć, że ten czas to ty i ja, jak trojeg dwojga, dwojga ciał. Dwóch serc, już wiem, nasz wspólny cel. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie.
Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę, byś wiedział, że kocham się w tobie. Chociaż ranisz nieraz, krople płyną z mych powiek, jedno wiem, kocham się w tobie. Mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę ci odejść, chcę, byś wiedział, że kocham się w tobie. Kocham się w tobie. Kocham się w tobie. Kocham się w tobie.